Siemanko ludziska, z tej strony Sta i witam was dzisiaj w odcineczku na moim kanale z Brawl Stars. Yy, brakuje jednej puszeczki do kolejnej ranki Rosy. Oczywiście, jak widzicie, wbiłem już cztery tysiące puszek i dzisiaj na odcineczku będziemy otwierać Megaboxa. No to lecimy z pierwszą rundką. Jak widzicie, już jesteśmy w pierwszej rundce. Yy, oczywiście nie mogę się doczekać, jak będę na tym koncie otwierał pierwszego Megaboxa. No i ogólnie wbiliśmy, jak już mówiłem wam, cztery tysiące puszek i się bardzo z tego cieszę. No i ogólnie to jest super sprawa i jeszcze właśnie jak dobijemy Rose do kolejnej ranki, to będziemy mieli jeszcze Brawl Boxika. No i będzie taki leciutki, malutki opening. Wszystko będzie ok. No i tutaj mamy Soj. Soj jest bardzo ważne. Mam nadzieję, że zdobędę tą jedną puszeczkę na tym odcinku, żeby wbić sobie kolejny rank. Dobra, no to na razie tutaj jest ok, rundka. Tam jest Jessie, El Primo, Soj jest El Primo. Chciałbyś El Primo Soja? Nie, El Primo nie będzie chciał Soja, albo będzie chciał. Dobra, okej. Lecimy tutaj. Już jest osiem, os, do osiem zadymiarzy do końca, więc nie jest źle, siedmiu zadymiarzy. To ja bym teraz... Dobrze, dobrze, kolcik. No nie, no co mnie niszczysz? Pięciu zadymiarzy, dobrze, może, moglibyśmy teraz polec, dlatego tutaj sobie pójdę na El Primo. Oczywiście umarłem specjalnie, ale no jest ten jeden pucharek i jest kolejna ranga, piętnasta ranga na Rosie. Możecie sobie wyobrazić, że dzisiaj ją dopiero zdobyłem, a już piętnasta ranga. I uwaga, lecimy najpierw z Brawl Boxikiem. Co my tu mamy? El Primo i Piper. Zagramy sobie może jedną rundę Piper i otwieramy Mega Boxa. Oglądajcie do końca oczywiście. Yy, łapeczka, subik, no dzwoneczek, jeśli chcecie więcej takich filmów. Jak bijemy kolejny tysiąc puszek, to będzie kolejny me- megabox. Oczywiście każdy me- megabox, który będziemy otwierać, będzie wchodził na YouTube'a, więc polecam właśnie kliknąć ten dzwoneczek. No i no nie wiem, co dalej tu mówić. Ricocheta możemy sobie dojechać. Jak nam z Brawl Boxa dropnęła Piper, punkciki do Piper, to możemy sobie nią teraz pograć. Ok, tutaj Soj z Ricochetem.
Dobra, dostała ta Jessie. Dobra, dojadę sobie też Rico. No i okej, obydwóch dojechałem. Co z tego, że Rico był w moim soju. No ale <laughs> akurat sobie go zabiłem. Sześć osób do końca. To jest Mortis. Uwaga, tutaj lecimy. Pięknie, Piper. Lecimy. Uwaga, uciekamy tutaj. I ten Mortis jest na strzała. Dlatego ja bym go chętnie zabił. Aj, prawie dostał. Oczywiście zapraszam Was do naszego klanu J S Podłoga Stakox i T V P V. Oczywiście zaraz Wam pokażę po tej runce i będziemy otwierać Megaboxa. Mniej przedłużania będzie i będę otwierał oczywiście, ale ten Bu nie będzie chciał mieć z nami soja. O, zabiliśmy! Wow, pierwsze miejsce! Co tu się właśnie stało? Piperka, Piperka player i pierwsze miejsce. Lecimy teraz, uwaga, jeszcze Wam pokażę nasz klan. Oczywiście teraz musicie sobie zatrzymać, dać lajka i subika. Polecam nasz klan. I uwaga, Megabox. Lecimy z tematem. Uwaga, otwieramy i pięć przedmiotów. Nie będzie postaci Carl, Rosa, Colt, Bull i osiem event ticketów i dwieście token labrerów. No, spodziewałem się czegoś bardziej, no, czegoś lepszego. Myślałem, że wydropi jakaś nowa postać. Niestety, no, w dzisiejszym odcinku nie udało się, ale w kolejnym odcinku oczywiście może dostaniemy, znaczy jak będziemy mieli pięć... O, wuja przyszedł, no ale jak będziemy mieli pięć tysięcy pucharków, to oczywiście otwieramy kolejną, no, kolejnego megaboxa. Wbiliśmy dzisiaj piętnasty rank na Rosie. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie. No i siemanko ludziska. Cześć.